Siemanko, witajcie na kanale GiT, z wami Doman.
Jacon, dzień dobry.
Zapraszamy na test prawdziwie imprezowych głośników. Czterech konkretnie modeli, które stoją tutaj przed nami. Sony GTK XB72, LG XBOOM OK55.
Manta SPK 5027 Nerio, no i oczywiście JBL Partybox 200.
Pamiętajcie też, żeby śledzić nasze profile społecznościowe, gdzie pojawiają się wcześniej niepublikowane i nieznane treści. Między innymi zaglądajcie na GiT Insta czy na naszego Facebooka oraz pewnie na kartę społeczności, gdzie też pojawiają się różne ciekawe wpisy. No i zostawcie suba. Zaczynamy. Test każdego z tych głośników możecie zobaczyć albo wkrótce będzie dostępny na kanale GiT, więc w takie mega, mega szczegóły, jeżeli chodzi o design czy wszystkie funkcje, wchodzić nie będziemy. Natomiast skupimy się na podstawowych aspektach i tych kwestiach, które pomogą nam zestawić te cztery imprezowe głośniki. Zaczynamy od JBL Partybox 200 i zaczynamy od wymiarów i wagi.
Czyli 31 na 32 na 69 cm, waga nieco ponad 15 kg.
A Manta SPK 5027 Nerio?
33 cm na 31 na 70 cm, waga 14,5 kg.
Kolejny głośnik to LG OK55.
33 cm na 32 cm na 71 cm, a waga to 14,8 kg.
No i zostaje nam jeszcze Sony GTK XB72.
33 cm na 34 cm na 65 cm, a waga to 12 kg, czyli jest najlżejszy.
Z kolei najcięższy w tym zestawieniu Partybox 200. Jeżeli chodzi o wymiary, no to ewidentnie widać, że największa jest Manta, panie kierowniku. O centymetr.
No, delikatnie jest to, bo Manta najlepsza.
O centymetr. Ewidentnie widać, że o centymetr jest większa. No, najlepszą i największą i najgłośniejszą.
Przejdźmy do mocy znamionowej tych głośników i maksymalnej głośności. Jeśli chodzi o Partyboxa 200, jest to 60 W, jeśli chodzi o Mantę Nerio, jest to 80 W.
W przypadku LG XBOOM OK55 mamy 57 W, a Sony XB72 to 60 W. Nie dajcie się zwieść ulotkom wszelakim, bo na przykład Partybox podają JBL, że ma 120, a LG, a Manta 1000, LG, że ma 500, a Sony to w sumie nigdzie nie podają, więc nawet nie oszukują.
Manta 1000? PMPO. Dokładnie. A jeśli chodzi o maksymalną głośność, JBL na poziomie 106-107 dB, Manta, no jeśli ją rozgłośnimy wszystkimi tymi
Equalizer tutaj mamy od razu taki, suwakami możemy dać na maksa wszystko i jest.
suwakami, to będzie okolice 112 dB, natomiast tak realnie będzie to setka.
No 100, nie, tam mniej było, tam było 97, 98 nawet.
No to tak w okolicach 100.
To jak już zjechało, no tak. Jeżeli chodzi o LG XBOOM OK55, no to mamy 101 dB, Sony GTK XB72 to 104 dB.
Najgłośniejsza.
W jakimś nienormalnym trybie to uszy wyrywa i krwawio. Czas na pasmo przenoszenia i przetworniki. Zaczynamy oczywiście od Partyboxa 200.
Tak, 45 Hz, 20 kHz. Jeśli chodzi o Mantę, 40 Hz, 20 kHz, czyli znowu Manta lepsza.
A LG oraz Sony niestety nie podają nam informacji na temat pasma przenoszenia, więc nie wiemy.
Czyli Manta zdeklasowała rywali.
Niech tak będzie. Przejdźmy do przetworników.
Przetworniki w JBL-u to dwa 6,5 calowe woofery i 3 2,5 calowe tweeterki. Zaś jeśli chodzi o Mantę, to mamy dwa 10-calowe woofery i dwa tweeterki, których niestety rozmiaru nie znamy.
W LG znamy wooferka 8-calowego, jednego mamy i mamy dwa tweetery dwucalowe. Z kolei w Sony dwa woofery mniej więcej 6,2 cala oraz trzy tweeterki dwucalowe. Praktycznie taki sam układ jak w Partyboxie.
Mamy cztery głośniki, natomiast tylko jeden z nich posiada akumulator i jest to, panie kierowniku?
Panie kierowniku, Manto, no co może być akumulatorem w tym zestawieniu, jak nie Manto?
Oczywiście najlepsza. No i po raz kolejny zdeklasowała rywali.
Jeżeli, słuchajcie, chodzi o dobór tych głośników, no to po prostu Manta najlepsza, dlatego się to pojawiła. To już wytniesz, to już wytniesz. Skoro to głośniki imprezowe, każdy z nich musi mieć funkcję karaoke i każdy ma możliwość podpięcia mikrofonu, a LG nawet ma możliwość podpięcia dwóch mikrofonów.
Tak, z kolei te dwa głośniki oprócz mikrofonu pozwolą nam wpiąć jeszcze gitarę.
Jest jeszcze coś, co sprawia, że kierowniku Manta najlepszą, bo ma jako jedyny z tych głośników mikrofon w zestawie.
Bezprzewodowy.
Bezprzewodowy, wireless. Bez laga.
Wszystkie głośniki, które tu widzicie, mają gniazdo USB i można z nich dodatkowo odtwarzać muzykę. Natomiast dwa z nich mają tylko radio.
Które?
Te dwa.
Czyli Manta i LG, ale jest jedna kategoria, w której LG najlepszy, panie kierowniku, bo ma też napęd z CD.
Tak.
Trochę zejdzie się, zanim pewnie wyjedzie. Ale jedzie, wyjechał i wraca i można płytkę wrzucić, jak ja dawno nie widziałem napędu. Aż się wychylę.
No ja ci powiem, że jak szykowałem tabelkę, to też byłem zszokowany.
A tutaj taki napęd, jak mieliśmy w obudowach naszych komputerów, często LG-ki, nie? Wracaj. Pozostaje nam jeszcze tylko cena.
Tak, jeśli chodzi o JBL Partyboxa 200, jest to 999 zł. Jeśli chodzi o Mantę SPK 5027 Nerio, jest to 459 zł.
Najtańszy głośnik w naszym zestawieniu zdecydowanie, bo LG kosztuje 1199, taka cena rekomendowana, około 1200 zł, najdroższy w tym porównaniu. No i jeszcze mamy Sonego, który jest stówkę tańszy, 1100 zł kosztuje.
I jaki z tego morał?
Manta najtańszą.
I najlepsza, panie kierowniku.
No nie powiedziałem, że najlepszą, no najtańszą, już nie szalej z tym najlepszą, no.
Najlepsza. Najlepsza.
Najtańszą. Może najlepszy od moim zdaniem jest inny głośnik w tym zestawieniu.
Najlepsza.
O.
Zamknij się, najlepsza.
Nie możesz mi mówić, jak mam żyć. Ja sądzę, że twierdzę.
Sprawdźmy w końcu, jak grają te głośniki w bezpośrednim starciu, ale, słuchajcie, żeby nie było zbyt pięknie kolorowo dla nas oczywiście, najpierw wypowiemy się po usłyszeniu piosenki Elysium Mendum, jak naszym zdaniem grają, a później zweryfikujemy to jeszcze na blind teście i dopiero wtedy okaże się, który najbardziej podoba się mnie i który najbardziej podoba się Adsonowi, jeżeli chodzi o odsłuch. No i który oczywiście będzie grał, czy zgadniemy.
Tak, a zaczynamy standardowo od JBL Partyboxa 200, Elysium Mendum, minuta 10 przez około 20-25 sekund.
Trochę za cicho jest u ciebie.
No, ładnie łoi basem.
Ładnie łoi basem JBL, no generalnie chyba w ekstrabasie drugiego poziomu w tej chwili on gra, więc wszystkie inne dźwięki są troszkę gdzieś z tyłu, najbardziej przebija się trzęsący naszą podłogą bas.
Dokładnie.
Nie no, JBL Partybox 200 gra naprawdę ładnie, co tutaj dużo mówić.
A teraz Manta SPK.
Nerio.
From Elysium, and let it burn, let it burn.
A tam z tyłu jest ustawiona?
You've gotta know that nothing lasts forever.
Minuta 40 wystarczy.
No generalnie w Mancie trzeba podkreślić to, że dźwięki są oczywiście bardziej przytłumione, znacznie bardziej przytłumione niż w JBL-u.
Nie jest tak głęboko.
Nie jest tak głęboko, bas nie jest tak sprężysty. Mimo to warto dodać, że mamy equalizer, więc możemy sobie tam naprawdę dostosować to i bardziej podbić wysokie tony, bardziej niskie tony. No nie spodziewajmy się, że głośnik, który jest najtańszy w naszym zestawieniu, będzie bił tutaj na głowę, jeżeli chodzi o jakość, ale myślę, że wiele osób taka propozycja, jeżeli chodzi o dźwięk, nie zawiedzie. Gdzieś stawiamy gdzieś na imprezce i żeby sobie coś tam dudniło, no to jeszcze jako tako to brzmi.
Wstydu nie ma.
Teraz Elysium Mendum na głośniku LG XBOOM OK55.
From Elysium, and let it burn, let it burn. You've gotta know that nothing lasts forever.
W tym przypadku trzeba podkreślić, że dźwięk jest zdecydowanie najbardziej zrównoważony. Całkiem przyjemny bas i słychać też średnie i wysokie tony.
Ale tak, ale zdecydowanie bas bardziej podobał mi się w JBL.
No tak, tak. To jest bardziej głośnik dla tych, którzy chcą zrównoważony dźwięk i myślę, że pod tym względem na pewno nas LG nie zawiedzie. Zaskoczył mnie, jeżeli chodzi o jakość dźwięku, muszę przyznać, naprawdę pozytywnie, ale więcej o tym dowiecie się w szczegółowym teście, bo został nam jeszcze przetestowany już na kanale GiT i nawet z materiałem, który został opublikowany jakiś czas temu. XB72 od Sony. Wyciszam LG.
Live young and let it burn, let it burn. You've gotta know that nothing lasts forever.
Powiem Ci, że bardzo zbliżona jakość do LG.
Tak, właśnie chciałem to powiedzieć, że jeśli miałbym się wypowiadać, który podobał mi się najbardziej, pierwszy byłby JBL, drugie miejsce ex aequo zajmowałby Sony z LG, no i ostatnie, najlepsza, panie kierowniku, Manta.
Tak. No ostatnie czwarte najlepsza, no w sumie to...
Jakbyśmy patrzyli od końca, to by była najlepsza.
No jeżeli byśmy przez pryzmat różnych innych funkcji patrzyli, to pewnie tak. Zgadzam się z Tobą w pełni w tym zestawieniu, chociaż nie, powiem Ci, że ja postawiłbym na pierwszym miejscu jednak, myślę, chyba Sony i LG, a na drugim JBL-a, bo... Chociaż nie, bo w JBL-u przecież też możemy tego bass boosta wyłączyć.
Tak, on jest w tym momencie włączony,
Więc nie, tak, też dałbym na pierwszym miejscu JBL-a, bo on może być taki bardzo basowy i może być podobny do nich.
bardziej zrównoważony.
Co tam kombinujesz? Co tam kombinujesz, panie operatorzu?
Jeśli jeszcze ja mogę za kadru?
Nie dokończyłem.
Dokończ.
Chciałem powiedzieć, że to już teraz tak reasumując, to sobie tam przytniesz. Dla mnie najlepszy też będzie JBL Partybox 200, ze względu przede wszystkim na to, że po pierwsze możemy tutaj mieć taki głęboki, ostry bas na tym drugim trybie, albo możemy go zrównoważyć i wtedy będzie jeszcze lepszy niż te dwa głośniki, ale będzie też bardziej zrównoważony dźwięk, jeżeli chodzi o wysokie, o średnie, niskie tony.
Albo go troszeczkę zrównoważyć.
Na drugim miejscu dałbym też ex aequo LG i Sonego, bo naprawdę bardzo podobnie do siebie grają. No i na trzecim, czwartym miejscu dałbym Mantę. Kierowniku, panie kierowniku.
Zaczynamy finałową część naszego porównania, czyli coś, na co pewnie czekaliście od samego początku. Blind-test, w którym sprawdzimy, czy będziemy wiedzieć, który głośnik aktualnie gra i czy pokryje się to z naszymi opiniami, kiedy mówiliśmy, który naszym zdaniem jest najlepszy w tym zestawieniu, a który najsłabszy.
Warto wspomnieć zawczasu, że dwa największe gamonie będą zgadywać na ślepo.
Tak jest. Zero zwycięstw po remisie mamy <laughs> na razie w blind testach.
Opaski na oczy. Wjeżdżam szurać, szurać.
Tak, oczywiście Burzyk musi przestawić głośniki, żeby nie było, że są ustawione tak samo jak stały na początku, gdzie JBL stał pierwszy, później Manta, później LG, na końcu Sony, no albo w drugą stronę oczywiście. Słyszę, że Burzyk losuje, a my czekamy, oczekujemy z niecierpliwością na ten wiekopomny blind-test. Panie Adsonie, no dzisiaj może się wyjaśnić wiele, no. Co ci mogę powiedzieć?
Ale pamiętaj, Manta najlepsza, panie kierowniku.
<laughs> A to się okaże zaraz. To się zaraz okaże.
O, chyba słyszałem zapowietrzenie.
No to czasem się, jak się ciężkie rzeczy przenosi, to się można zapowietrzyć, to jest całkiem naturalne. Ale ja słyszę, że tam jest bardzo zaawansowana procedura losowania. No. Z takich dużych głośników jeszcze blind testu nie robiliśmy.
Nie.
Robiliśmy blind-test
Największych głośników to chyba były Xtreme.
Extreme kontra... Nie, robiliśmy Boombox kontra Partybox 100 JBL.
No tak, ale to na dworzu i to były dwa, a tu jest w domu i są cztery, w tym trzy na prąd.
I to były dwa. I ciężko to logistycznie rozegrać.
Jeszcze chwilę pozagadujcie, ja sobie sprawdzę, czy wszystko działa.
<laughs> Burzyk sprawdza. No jeżeli przytniesz, no. Przyjęliśmy formułę versus, pojedynek. Jesteś w zasięgu mojego ciosu? Nie jest. Jesteś. Co to jest? Piącha.
Piącha.
Czy możemy się zderzyć jak w Dragon Ballu <laughs> pięśćmi? Podczas...
Dobra, ja jestem gotowy.
Dobra.
My też.
Zobaczymy, jak kadr. Jest ok, to mam trochę niżej głowę.
Bardziej gotowi nie będziemy.
No to co ja mam tak słuchać?
Możesz.
Będę nasłuchiwał.
Dobra.
Panie, jedyny okular, no!
Dobra, poczekaj, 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 poczekaj.
Zdepczesz, panie!
Na razie tak niepotrzebny, może będziesz miał wyostrzony słuch teraz.
Kurwa.
Uwaga, gotowi?
Gotowi?
Pierwszy głośnik od lewej odtwarzamy sobie.
Od lewej czyjej?
Od lewej widzów.
Czyli od drzwi.
Od drzwi. Ruszamy?
Ruszamy.
Uwaga!
But I'm a heavyweight. I'm a heavyweight. I'm a heavyweight. I'm a heavyweight. But I'm a heavyweight.
A to na koniec chyba mówimy, nie?
Mhm.
Gotowi?
Tak?
Tak.
Drugi głośnik.
But I'm a heavyweight. I'm a heavyweight. I'm a heavyweight. I'm a heavyweight.
Gotowi?
Tak, czekamy.
Mhm.
Trzeci głośnik.
O Jezus! Panie kierowniku! <laughs> To już wiadomo, co gra. Oczywiście Manta. Nie no, żartuję.
Też mi się tak wydaje.
<laughs> Powiem ci, Jacek, ten blind-test może być problematyczny, jakbyśmy mieli jedno ucho bardziej głuche.
Push me down to the ground, what goes around comes around.
Bo jesteśmy tak jednym nastawieni.
You won't put the flame out, you can't get to me.
Ty jesteś lewym, ja prawym.
Albo brudniejsze.
Albo brudniejsze, niedomyte, dobra.
Został ostatni.
Stay, no, you can't get to me.
Już gra ostatni?
Mhm.
And there is no barricade that I can tear away. Shoot me down, go fire away, away. But I'm a heavyweight. I'm a heavyweight. I'm a heavyweight. I'm a heavyweight.
Dobra, chyba starczy, nie?
Poczekaj, niech wejdzie jeszcze bas.
But I'm a heavyweight.
Mogę zacząć. Czy ty chcesz zacząć?
Możesz zacząć.
Znaczy, no, wydaje mi się, że pierwsze dwa, które grały, to były LG i Sony. W kolejności były takie, że pierwszy grał Sony, drugi grał LG, później grał Partybox, a na końcu Manta.
Tak, ja pierwszym... To samo chciałem powiedzieć.
I powiem Ci, że no Manta generalnie faktycznie ma te dźwięki takie najbardziej przytłumione, ale, bo teraz mogę się pomylić, tak? Ale jeżeli biorę to na słuch i strzelam, że ta Manta jest ostatnia, to moim zdaniem jak za tę cenę, jaką musimy zapłacić za ten głośnik, to nie masz takiego wstydu, że i tak wielu osobom to wystarczy. Po prostu.
Tak, wiesz co, bo wydaje mi się, że w tym ostatnim głośniku w ogóle nie było basu.
No i znaczy taki pudełkowy bardziej był.
Te dwa pierwsze, no zdecydowanie pierwszy był lepszy niż ten drugi.
Ale ten pierwszy miał lepszy bas niż ten drugi, myślę, że to Sony.
Tak, pierwszy był Sony, drugi był LG, trzeci Partybox, a czwarty Manta.
Trzeci Partybox, no wiadomo, jak Partybox wjechał, to się trzęsło wszystko. Także słychać było, że ten bas w Partyboxie był najlepszy. No i Manta była ostatnia już.
No to co, podnosimy opaski.
Podnosimy opaski. No i patrz, pomyliliśmy Sonego z... Czyli mogę powiedzieć, panie Adsonie, jedno. Znowu remis.
Tak.
<laughs> Pomyliliśmy Sonego z LG-kiem. No to, ale to sprawia to, że to, co powiedzieliśmy, że naszym zdaniem one grają bardzo podobnie. I niewielka była różnica.
Tak, niewielka była różnica. Ja po prostu sugerowałem się tym, co Burzyk powiedział z dalszej odległości, bo tak naprawdę tylko on je słyszał z daleka i powiedział, że Sony brzmiał ładniej niż LG.
No a my się tak niewiele.
No troszeczkę faktycznie tym się sugerowałem, bo było bardzo podobnie. No już jak wjechał JBL, to było pewne, że to jest JBL, bo ja było tak...
A jak wjechała Manta, to było pewne, że to Manta, wiesz? Słychać to było, że ten dźwięk jest bardziej przytłumiony, że ten bas jest gorszy.
Tak, ale mimo wszystko jednak wolałem poczekać do basu, zobaczyć jak tam się okaże,
Tak, bo te średnie i wysokie to nawet powiem Ci, że mimo, że były przytłumione, no to jeszcze...
żebym sobie wstydu nie narobił.
Tak, tak, no. No cóż,
Bo tak Mantę i JBL-a pominę, ale Mantę i LG-ka no to tak naprawdę słyszymy pierwszy raz, więc
nie było ich testów jeszcze, nie testowaliśmy ich, dopiero dzisiaj wypakowaliśmy je przed naszym tym porównaniem, tak żeby trochę osłuchać, zobaczyć, jak działa. Słuchajcie, jeszcze na koniec tylko muszę dodać, nie wiem, czy mnie dobrze widać, więc tak podjedźmy, panie Adsonie może, że najciekawszym głośnikiem w tym zestawieniu jest zdecydowanie LG, jeżeli chodzi o funkcjonalność. Słuchaj, no ten DJ-ski padzik, możliwość podłączenia dwóch mikrofonów, możliwość włożenia tutaj płyty CD też, no i przede wszystkim te USB-ki, radio nawet, sprawia, że on ma moim zdaniem najwięcej funkcjonalności.
no on jest taki po prostu bajerancki.
Taki bajerancki, żeby się pobawić trochę.
Największe możliwości, jeśli chodzi o Equaliza, ma Manta.
No tak, największe możliwości, jeżeli chodzi o ustawienia, jakieś tam różne konfigurację ma Manta.
Najgłębszy bas z kolei, który jest dla mnie przepiękny, no to ma JBL 200.
No i generalnie ten JBL najlepiej gra po prostu. No.
No a Sony to Sony.
A Sony, nie, Sony też bardzo fajnie gra. Ogólnie to powiem Ci, że to jest ten sam poziom, jeżeli chodzi o LG czy Sony, więc nie ma wstydu.
No tak, bo w Sonym jeszcze mamy aplikację, którą dodatkowo możemy się pobawić DJ-em, więc dwa DJ-skie głośniki.
No. Możemy się, też mamy rozbudowane możliwości, tak, więc tutaj, słuchajcie, dwa DJ-skie głośniki.
Tylko jeden ma to na blacie, a drugi ma to przez aplikację.
Dajcie znać, który waszym zdaniem głośnik najlepiej grał i który waszym zdaniem z tych głośników jest najlepszy. Może któryś z tych imprezowych macie. No my musimy przyznać, że ciężko jest tak naprawdę spośród tych głośników powiedzieć, który jest najlepszym głośnikiem na imprezę, no bo każdy ma coś, co go wyróżnia, tak? Manta będzie najtańsza, JBL najmocniejszy bas, tamte będą jakieś bajery różne miały i bardziej zrównoważone. Więc myślę, że w zależności od potrzeb, niezależnie od tego, na który się zdecydujecie, to żaden z nich nie zrobi wstydu i żaden z nich nie zawiedzie Was podczas codziennego użytkowania.
I nie zawiedzie.
Kwestia ceny i kwestia, co oczekujecie po tych głośnikach. Dajcie znać, jakie zestawienie głośnikowe chcielibyście obejrzeć na naszym kanale. No i pamiętajcie o tym, by kliknąć w dzwonek i zostawić suba. I oczywiście podzielić się, tak, i zajrzeć na sociale i podzielić się swoją opinią na temat tego materiału.
I zajrzeć na sociale.
No i panie Adsonie, no co mogę powiedzieć? To był zacny, zacny, zacny pojedynek, znowu remis.
Gratuluję remisu.
<laughs> Do zobaczenia. Cześć. Jak możesz powiedzieć, że Manta deklasuje rywali, jak ma kurwa 5 Hz, kurwa
No ale to jest dużo,
To jest
raptem więcej?
żaden tak nisko
dużo.
Ale nie wiadomo, ile ma LG i
nie zejdzie.
A było się bać?
Sony. Panie, nie <laughs> było się bać.
Było się bać? Było się bać? Było się nie bać i podać.
Albo jest już na...
Znamy już. <laughs> Patrzę, jak on kurwa kuca, zmienia cały czas tę pozycję. Jebany jak...
Ja zaraz stopy mi odpadną, umieram. Ja nie jestem w stanie wytrzymać w takich warunkach.
Weź, bo bubu ubrudzisz, podnoś dupę.
Kurwa, on cały czas w tej samej pozycji, aż kości mi pękają na sam widok. Stawy mi trzaskają, kości mi pękają, a tam kurwa z taką robotą. Z tym, że mamy jeszcze opcję podłączenia gitary w partyboxie, tak?
Gitary. Trzech jest gitara chyba.
Tak, w trzech jest, ale w dwóch.
W trzech jest gitara? W trzech jest, ale w dwóch. Jak poszło, jak on nie poszedł.
Czekaj, bo się popłakałem.
Już nawet Gambis nie pomaga. Już nie mów o tym, że znają wymiary, bo znają mnie.
Znacie już wymiary?
Dobrze.